Dobra, zobaczcie na tą aplikację, to jest Lenovo Windows 11, ale to jest aplikacja od Apple, od tego więc klikam to i usunął mi się Windows! Ej, wyłączył się, okej, okay, okej, okay. dobra, dobra, w sumie chcę, że mówiąc... Ej, nie, dobra, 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 dotykam, ej, co? Serio nie działa, ej, o, o, o. Au! <laughs> <t coating> <hørings>